Cześć kochani, z tej strony Mikiliki. Jak już możecie tu zobaczyć, że jakiś nowy portal tu jest w ogóle. To mamy tego właśnie jakiegoś gnoma czy co. I tu jest tak pisze. O nie! To wszystko wyszło pod kontrolą pomocy. Jakże święta. No i tak, no i w ogóle tu będziemy mieć nowego zwierzaka, takiego ładnego, też jak właśnie ten smok, tylko że on jest biały. Też będziemy mieć właśnie do Frenzy Fun nowe takie, z czym się strzela. I też sanie, na których można latać. No, w sumie nie wiem, czy będzie można ich latać, ale myślę, że tak. I ogólnie dzisiaj na tym filmiku bym chciała kupić kostium serduszko za 400 diamentów. Mam 411. O, widzicie? Coś tam w niebie było. I właśnie nie wiem, czy go kupić, czy nie. Ale raczej go kupuję. Właśnie nie wiem, czy to się opłaca, ale no, jeśli to jest takie drogie, no to chyba tak. A właśnie nie wiem, jak to lata i w dzisiejszym filmiku się nauczę, jeśli to kupię. Dobra, to kupuję. I nie wierzę, że to kupiłam. Tak, buty, rękawiczki. O ja. O Matko Boska, już mam 11 diamentów. Czekajcie, zobaczcie, czy to się nagrało. <gasps> To się nagrało. O Matko Boska, czekajcie, teraz się muszę ubrać w to. Nie wierzę, naprawdę, po prostu nie wierzę, że mam to już wreszcie. Dobra, gdzie to jest? Ej, gdzie to jest? A. Wow. Ale to jest ładne. Ej, gdzie to jest? O. W sumie to nie wiem, czy z tym będę. No dobra, na początku spróbujemy z tym. Słuchawki zdejmujemy, rękawiczki. O, te rękawiczki są. Buty te. Okulary, nie ma okularów, także zdejmę. Nie ma nic i plecak też jest. Zobaczcie, jakie to jest ładne. To zamienię na przykład na tą stylizację. Dobra, i teraz po prostu chcę spróbować. Nie reklama. Jak zawsze.
W plusie na kartę nawet 1500 gigabajtów na lato.
I nic się nie marnuje, Matko Boska, no. Dobra, czekajcie. No jak to lata? Tak słabo. Wow. W ogóle jeszcze muszę się nauczyć, jak tym się lata. Czekajcie, bo dostałam coś.
Uuu, fajnie. Dobra, to tak. To w ogóle teraz będziemy się uczyć na tym latać, bo ja nawet nie wiem, jak tu się lata na tym. Bo tylko kupiłam i no. Dobra, to tak i podlatujemy. Wow. W ogóle można jeszcze tak. No, znaczy, żeby wisieć, tak. O tak. Ogólnie to bardzo fajnie, że to kupiłam. Mi się naprawdę to podoba. No i takie jest no, spoko nawet jest. Mi się podoba tam nawet. Dobra, to teraz pójdziemy do Crazy Run z tym. Można też tak zrobić. O nie, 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 nie. Ale naprawdę to jest... No, mi się naprawdę podoba. Ale bym wolała, żeby to było jakaś inaczej tak jakby latać, bo jeszcze w ogóle jeszcze się nawet tego nie nauczyłam, jak to lata się. O nie, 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 beze mnie nie idźcie. O. Ej, chyba zdążyłam właśnie akurat w ten sam moment. Ogólnie teraz jestem ciekawa, jak to będzie w Crazy Run. Ej, no. Nie chce mi się to ładować. A dobra, już. Uff, ale ogólnie takie fajne uczucie mam teraz. Widzicie? Ja widzę siebie już od razu. W tym kostiumie serduszko. Dobra, to tak zobaczę. Aha. Tu podlatuję se. Dobra. Op. No to fajne nawet to jest, moim zdaniem. Dobra, jestem ciekawa, czy dolecę. No to jeszcze trochę mi zabrakło, ale tam. Ej, ej, szybko, szybko, szybko. No, w sumie jeszcze nawet się nie nauczyłam na tym latać. Bo nawet nie wiem w sumie i trochę jak. Ojejku, nie. Dobra. Mi się nawet podoba to serduszko. Ale wreszcie się doczekałam tego momentu, jak kupiłam go, bo też go kiedyś chciałam w ogóle. Mi się podoba go ślad najwięcej. No. To jesteśmy w ogóle na drugim miejscu. Kostium serduszko, takie fajne. I <laughs> mam 11 diamentów, to tak mi trudno przyjąć, że mam tylko 11. Naprawdę. Ale dobra, to zrobimy sobie zdjęcie, myślę. Tylko że właśnie gdzie? To chodźmy, jakąś znajdziemy fajną lokalizację, na której możemy zrobić to zdjęcie. Okej, no to nie wiem gdzie. No to może na przykład, nie wiem, może na robocie, na górze tam.
Dobra. Czekajcie, jejku, nie, no, co ja robię? No i nie umiem się tego nauczyć, jak to się lata tak. Dobra. I naprawdę to jest tak? O nie. Oj, hej. Czekajcie. Dobra, dobra, dobra. No, już weszłam. Okej. No i teraz robię zdjęcie w ogóle. Fajnie, że właśnie kiedy ja weszłam, już jest dzień. Dobra, i robimy zdjęcie. Tak, i może jeszcze taką minkę. O, i super. I już możecie właśnie to zdjęcie też zobaczyć i subskrybować mnie. No. O. No i tu mam tak w ogóle nie. Trochę jest trudno to w ogóle zrobić, jak to się lata, bo na początku to ja nawet nie wiedziałam jak. No i teraz tak nie za bardzo też muszę się jeszcze pouczyć. No a to na dzisiaj tyle chyba. Także wszystkim pa, pa, do następnego filmiku.